Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak to możliwe, że niektóre filmy potrafią na zawsze zapisać się w pamięci widzów? Od momentu, gdy na ekranach kina debiutował głośny obraz Roba Reinera, który wydarzył się pod koniec lat 80. XX wieku, historia ta wciąż budzi ogromne emocje. Choć dziś rzadko można go zobaczyć w telewizji, od 1 września fani romantycznych komedii mają możliwość przeżywania tych emocji na nowo, dzięki dostępności filmu na platformie Prime Video. Ten kultowy obraz z roku 1989, oparty na scenariuszu autorstwa Nory Ephron, przenosi nas w świat skomplikowanych relacji między Harrym Burnsem, granym przez Billy'ego Crystala, a Sally Albright, w którą wciela się Meg Ryan. Ich drogi krzyżują się w czasach studenckich, a ich relacja ewoluuje w coś więcej. Pomimo wielkiego uczucia i związanych z nim rozczarowań, ta historia ukazuje zawirowania miłości i przyjaźni. Kiedy ich ścieżki znów się krzyżują po kilku latach, widzowie są świadkami nieoczekiwanej metamorfozy dawnych uczuć. To, co początkowo zdawało się być nieodpartą fascynacją, ustępuje miejsca głębszej przyjaźni. Wspólnie odkrywają skomplikowane aspekty swoich osobowości, dzielą radości i troski, co czyni ich relację jeszcze bardziej artystyczną i osobistą. Granica między przyjaźnią a czymś więcej staje się niewyraźna, co dodaje filmowi niezwykłej głębi. Warto również zauważyć, że na ekranie nie zobaczymy jedynie wspomnianych głównych bohaterów. Występują tam także utalentowani aktorzy, tacy jak Carrie Fisher, Bruno Kirby, Steven Ford, a nawet Lisa Jane Persky oraz Michelle Nicastro. Każda z tych postaci przyczynia się do tworzenia unikalnej atmosfery i dodaje filmu kolorytu, czyniąc go jeszcze bardziej ciekawym. Film zdobył szereg prestiżowych nagród, w tym BAFTę za najlepszy oryginalny scenariusz, co świadczy o jego znaczeniu i uznaniu w branży filmowej. Harry i Sally to nie tylko romantyczna komedia, ale także znakomite dzieło, które z powodzeniem łączy humor z emocjami, pozwalając widzom identyfikować się z bohaterami i ich przeżyciami. Jeśli czujesz, że to temat, który zasługuje na głębszą refleksję, bądź może masz własne pytania związane z tym filmem, nie wahaj się podzielić swoimi przemyśleniami. Pamiętaj, że nasze przesłanie ma ogromne znaczenie. Wszystko możesz zgłosić za pośrednictwem czerwonego telefonu Radia Z. Odkryj magię emocji, które płyną z tego filmu, i przekonaj się, dlaczego jego przesłanie wciąż pozostaje aktualne.